Dzień dobry, Konrad Błaszak, a tutaj będzie recenzja kolejna, recka tego oto luja. Ale będzie dobra miniaturka G dwadzieścia trzy, Motorola Moto G dwadzieścia trzy. Kurczę, miniaturki mam najlepsze na polskim YouTubie. Prawie. E, dobra. Moto G dwadzieścia trzy. E, testowałem G trzynaście, testuję G dwadzieścia trzy, przetestowałem, opisałem to też i tutaj będzie też ta recenzja wideo. E, przede wszystkim są dwa rodzaje, są dwie wersje tego sprzętu i moim zdaniem musicie sensownie wybrać, bo jest wersja za dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć i wersja tysiąc dziewięćdziesiąt dziewięć. One się różnią pamięcią RAM cztery lub osiem i moim zdaniem nie bierzcie tej tańszej, nie opłaca się. Tak, e, moim zdaniem, moim zdaniem wersja za dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć się nie opłaca, bo nie oferuje aż tak dużo względem chociażby G trzynaście. Zupełnie inaczej ma się sprawa, jeśli chodzi o wersję mocniejszą, o wersję droższą, która ma osiemset dwadzieścia osiem, czyli osiem giga pamięci RAM. Kosztuje stówę więcej, ale cztery więcej RAMu się opłaca. I może teraz nie zauważycie tego w tym momencie tak super, super, że to nie będzie tak, że tamten jest szrota, ten jest flagowiec. Obydwa są podobne, obydwa działają spoko, ale, ale sprzęty kupuję przeważnie na rok, dwa, czasem dłużej. Przy obecnym rozwoju wszystkiego i zwiększaniu wymagań, gier, stron internetowych, aplikacji, czegokolwiek, dwa razy więcej pamięci RAM to jest niebo a ziemia, to jest cztery a osiem, to nie jest cztery a cztery i pół, kurczę, pięć czy, czy dodane te. To jest dwa razy więcej pamięci RAM, więc e, jak kupujecie tą motkę, ja omawiam wersję z ósemką, mam z ósemką i moim zdaniem tylko ta wersja ma sens, żeby o niej mówić, bo ta wersja z czwórką moim zdaniem sensu za dużego nie ma. Takie jest moje zdanie. No dobra, co w środku? Bardzo podobnie do G trzynaście mamy tutaj Helio G osiemdziesiąt pięć, tak jak mówiłem, ósemkę RAMu albo czwórkę w tej słabszej wersji, sto dwadzieścia, sto dwadzieścia osiem pamięci wbudowanej. I tu już mamy pierwszą różnicę względem G trzynaście. Motka, tak, to nadal jest ten sam procek i czasami zdarza się, że aplikacje sobie chwilkę pomyślą, żeby się załadować, sekundkę, dwie, ale ten sprzęt dużo lepiej trzyma je w pamięci i dużo lepiej to moim zdaniem działa, czyli dużo lepiej te aplikacje też działają, ładują się szybciej. Ta ósemka RAMu nie jest to sztos, że tam jest źle, a tu jest super, ale to jest coś, że jest bonus jakiś, jest lepsze działanie, jest wydajniej, więc ta wersja e, ma sens. Grałem sobie na przykład w Dragon Ball Legends i było spoko, animacje spoko, ekran H D, ale bardzo spoko to działało. Z fajnych rzeczy tak samo są głośniki.
Dolby Atmos, głośniki stereo, które są chyba nawet trochę lepsze niż w G trzynaście. Działają super, e, muzyka jest głośna, więc mocno polecam. Jeśli chodzi o ekran, tutaj też mamy panel H D, panel H D, który ma sześć i pół cala, ma mm, dziewięćdziesiąt herców, to jest panel I P S-owy. Tak jak mówiłem przy sprzęcie, przy G trzynaście, I P S to I P S, O L E D to O L E D i O L E D jest jednak tym ekranem fajniejszym, dziewięćdziesiąt herców fajnie, dobrze, że Motka to daje nawet w te tańszych sprzętach, bo między sześćdziesiąt a dziewięćdziesiąt czuć tą różnicę. Szkoda, że to jest tylko I P S, bo za te tysiąc sto, bo tą wersję mm, biorę pod uwagę. Są już sprzęty z O L E D-ami. Nie są to jakieś nie wiadomo jakie O L E D-y, ale są sprzęty O L E D-ami i chciałbym też mieć O L E D-a, yy, który moim zdaniem byłby lepszy, byłby sensowniejszy, by był bardziej energooszczędny, byłby ładniejszy. Fajnie by było zobaczyć tutaj O L E D, więc nie jest to jakiś duży minus, bo ten ekran i tak jest przyzwoitym I P S-em, ale O L E D byłby po prostu lepszy. Zobaczcie. Ekran i tak daje mocno radę, to nie jest pełna jasność. Pełna jasność jest tu. E, no, pogoda jaka pogoda, więc nie sprawdzę Wam tego w słonecznej Italii, w pełnym słońcu, ale działa to fajnie. Mm, jeśli chodzi o kwestie wizualne, dostałem białą wersję, więc super Motorola, wysłaliście mi w końcu ładną wersję, a nie szaro-burą. Tu jest tak jak w G trzynaście, płaskie boki, płaskie plecki, bardzo ładnie, ten wersja biała też mi się bardzo podoba. Nie jest zaoblona, trochę gorszy dzięki temu chwyt, zaoblone są jednak trochę lepiej się trzymają w dłoni, ale tą trzyma się i tak naprawdę dobrze. Wygląda też ładnie, charakterystyczny wygląd dla motek. Da się rozpoznać, że to jest od razu Motorola moim zdaniem. To też jest jakimś tam plusem. Co jeszcze? Przede wszystkim oceniałem ten sprzęt na podstawie tego, jak wypada względem G, względem G trzynaście czy względem G dwadzieścia dwa, bo to są, to jest poprzednik, a to jest niższa półka i co jest lepszego, co jest gorszego. O, posłużę się swoją ściągą, więc sobie poczytam. Moto G dwadzieścia trzy jest lepsza od G trzynaście, jeśli chodzi o pamięć RAM, ta wersja z ósemką i szybsze ładowanie mamy trzydzieści, a nie dziesięć watów, więc to jest super. Oczko dwa megapikseli do głębi, w droższym modelu zastąpiono na szeroki kąt pięć megapikseli. To też jest super, bo te dwa megapiksele są takie, wiecie, często niepotrzebne. Na przednim panelu jest szesnaście zamiast ósemki. Super. Jeśli chodzi o G dwadzieścia dwa, to zmiana również jest pamięć RAM, co jest super, bo to jest ważne. Na minus zamiast osiem megapikseli dodatkowego oczka mamy tylko pięć, ale ładowanie jest zamiast piętnastu trzydzieści, więc ogólnie też na plus raczej zmiana, bo szczególnie ten pamię-, ta, ta pamięć RAM jest lepsza. Jeśli chodzi o aparat. Aparat jest moim zdaniem bardzo podobny jeśli do tego w poprzednim, ten główny. Na blogu zobaczycie więcej zdjęć.
Zdjęcia są moim zdaniem całkiem ok, jeśli chodzi o dobre światło. W zupełności wystarczające zdjęcia. Selfie też może być piękne. Jeśli chodzi o zdjęcia nocne, to tutaj jest niestety, niestety już jest gorzej i tutaj szału, tak jak i w G trzynaście, no nie ma. Taki standard na rynku, inne telefony też szału nie robią, no ale warto o tym jednak wspomnieć. Aparat główny obydwóch pięćdziesiąt megapikseli, więc już wartość całkiem, mm, całkiem fajna. No i podsumowując, czy to jest ciekawy sprzęt? Moim zdaniem tak. Przede wszystkim biorąc pod uwagę ten droższy wariant, czyli ten mocniejszy wariant, bo ten mniejszy moim zdaniem nie jest aż tak ciekawy. osiem ramu, czysta nakładka, całkiem ciekawy wygląd, głośniki stereo, dodatki od motki, to są wszystkie mocne punkty tego sprzętu. Z drugiej strony jest ekran tylko I P S, fajnie by było, chciałoby się mieć O L E D-a i chciałoby się mieć może trochę lepsze zdjęcia nocne. I to by był wtedy sprzęt taki już naprawdę wow, turbo. Podsumowując, moim zdaniem spoko sprzęt, bo działa to dobrze, to jest najważniejsze, że działa to całkiem spoko, ma osiem ramu, więc to starczy na długo, też przez długi czas powinno działać wydajnie, jak dużo osób narzeka na budżetowce, że eh, pół roku i, i, i słabo. Tutaj jest więcej ramu, więc to powinno przez dłuższy czas zachować tą świeżość, e, więc to jest mocny plus. I ogólnie całkiem rozsądnie wyceniona motka. Tak zupełnie poważnie, wydaje mi się, że w tych pieniądzach jest to całkiem fajny, całkiem rozsądny e, sprzęt. Dajcie znać, co myślicie o tej Motoroli, czy macie jakieś pytania. Pozdro!